Kompilacja energicznych ujęć, zbliżenia na wodę i rzekę San, spływ kajakowy, energiczne pływanie po rzece pontonami. Wypowiedź organizatorów spływów kajakowych oraz pontonami i retmana Bractwa Flisackiego.
Rzeki to wciąż niedoceniony element polskiego krajobrazu.
Paweł Wójcik. Zajmujemy się organizacją spływów pontonowych. Spływy pontonowe to jest najbezpieczniejsza forma spływów rzecznych dostępna tutaj na Sanie. San jest przepiękną rzeką. Rozległe widoki, możliwość połączenia ze zwiedzaniem Doliny Sanu, gdzie mamy niesamowitą ilość drewnianych cerkiewek, bunkrów linii Mołotowa, największy skansen w Sanoku czy Galerię Beksińskiego. To jest pomysł na bardzo ekscytujący dzień, szczególnie tych, dla tych osób, które wypoczywają w Bieszczadach.
Rzeka San przedstawia wartość krajobrazową i historyczną tego wspaniałego regionu, jakim jest Podkarpackie.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Nabożny. Zajmuję się organizacją spływów kajakowych na rzece San. Owy spływ wygląda w ten sposób, że przywozimy kajaki na wyznaczone miejsce, później spływamy dany odcinek, najczęściej jest to około piętnastu do szesnastu kilometrów i osoby, które dopłyną już na końcową, na, na metę, dowozimy później z powrotem na, na start.
Moje nazwisko jest Jerzy Pachla, jestem retmanem, najmłodszym co prawda, no ale, ale uzyskałem tyta, tytuł retmana Bractwa Flisackiego, e, spławiając e, drewno z Ulanowa do Gdańska. Bractwo Flisackie zostało reaktywowane w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, aczkolwiek tradycje związane ze spławami drewna do Gdańska, do, do, do Tczewa, do tartaków sięgają czterysta lat.
Region dla ciekawych świata, dla wielbicieli piękna, dla poszukiwaczy przygód.